No bo zobaczcie, ja gram tu, no nie? On mi wrzuca widły i ja gram tu. A nie, chwila, ja mogę to wybić tędy. I wtedy to jest spinowane, dobra, biję. A jak mi zagra to, to ja to biję i jak mi wtedy zbije, to ja gram tu i to jest cały czas spinowane na tym pinie. I mogę tu wybijać i potem tu. Nice. Chwila, bo po tym można takie tempo zgarnąć, prawda? Tak, to ja gram tu. Żeby tego nie było, bo wtedy teraz to nie działa, tak? No bo tu broń skoczek. Dobra, ja to biję. Jak on mi to bije... Dobra, nie myślę nawet. To musi działać. Jak zbiję pionem, to mat. Dobra. Tu, grożę tym z matem. Chyba to najlepsze, bo grożę tym i grożę tym. Nie da się bronić tych obu naraz. Chyba że tak. Tu, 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 tu i mat. GG.